Na matę numer trzy zapraszamy Aleksandra Kubasa i Błażeja Królika.
Kręć, kręć.
Na matę numer dwa zapraszamy teraz Laurę Wojtas i Karolinę Kwaśnik.
Minut. Trzymaj, trzymaj. Idź za plecy, idź za plecy, tak jest. Przechodź gardę, przechodź gardę. Presja. Spokojnie, Mikołaj. Trzymaj. Przejdź sobie, tak jest, dosiad. I presja, trzymaj mocno. Minuta została, mocno, nie daj się, trzymaj, spróbuj. Trzymaj się pleców. Trzymaj się, przejdź. Bierz plecy. Wstawaj do góry, sprawdź, postaraj się wstać. Bo, wyjdź, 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 wyjdź i w górę, pięknie. I w górę, i w górę, i w górę. Próbuj w górę. Garda zamknięta, Mikołaj, garda zamknięta, próbuj. Zabierz rękę i mostek, zabierz rękę, jak coś. Garda za... Trzymaj nogę, pół, pół minuty, trzymaj. Nie ma pół... Nie daj. Trzymaj go, trzymaj. Trzymaj gardę, trzymaj, trzymaj. Garda zamknięta, łap gardę zamkniętą. Trzymaj jeszcze, trzymaj jeszcze. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Tak jest.
Na matę numer jeden zapraszamy Kamil Piechnik i Marię.